Piaśnica, Pomorska Golgota.
Śladami pomordowanych w 1939 roku w Lasach Piaśnickich kapłanów ziemi puckiej. Zbieramy się w tym szczególnym miejscu, znanym, miejscu pamięci, które nazywane jest Golgotą Pomorza. W internecie można obejrzeć taki film zatytułowany Piaśnica Golgota Pomorza. Wczoraj obejrzałem sobie, żeby na nowo przybliżyć te fakty, te sytuacje, te historie. One ożywiają wyobraźnię. A pod tym filmem ci, którzy oglądali, zapisali swoje komentarze. Piszą te komentarze właśnie o tym miejscu, o Piaśnicy. Miejsce niesamowite i warte zobaczenia na żywo. Ci, co plują na Polskę i chcą zatracenia naszej ojczyzny, powinni tu przyjechać, usiąść przy grobach, poczuć szum tych drzew lasu, w których czuć wspomnienia śmierci i zastanowić się, czym jest dla ciebie ojczyzna, Polska, za którą oni oddali życie. Jeszcze raz dziękuję za organizację tego rajdu i za przypomnienie, szczególnie za przypomnienie drogi kapłanów, którzy w tym lesie piaśnickim zginęli. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.